Podczas kiedy niektórzy z nas cieszyli się latem pod hasłem Brat Summer, nasi deweloperzy dali dwóm funkcjonalnościom NapoleonCat gorący letni lifting. Zarówno publikator, jak i analityka zyskały nie tylko wizualne odświeżenie, ale też nowe funkcjonalności, które pozwolą Ci pracować sprytniej, a nie ciężej. Co zmieniło się konkretnie? Na początek nowy widok tworzenia postów, który ułatwi Ci publikowanie na wielu platformach jednocześnie. Funkcja duplikacji postów pozwoli Ci wykorzystać Twoje treści ponownie, a dodawanie stories do Facebooka oraz wzmianek dla Instagrama i Facebooka pozwolą Ci zwiększyć zaangażowanie Twojej społeczności. A to dopiero początek. Pracujemy nad wprowadzeniem procesu akceptacji postów, tak zwanego Approval Workflow, który umożliwia scentralizowaną współpracę zespołu nad Waszymi treściami. A co z analityką? Dodaliśmy TikToka do innych platform społecznościowych, które możesz śledzić w naszym module analityki. Analizuj wzrost liczby obserwujących, wskaźniki zaangażowania postów oraz wyświetlenia profilu. Dodatkowo ulepszyliśmy wszystko zupełnie nowymi wykresami i wizualizacjami, które są tak eleganckie, że może wreszcie polubisz przyglądanie się swoim metrykom. Dzięki funkcji Brand Performance wprowadzonej do analityki możesz porównać swoje profile na mediach społecznościowych, uzyskując łatwo przegląd Twojej strategii social media na jednym eleganckim widoku. Koniec z domysłami. Zobacz, co działa dla Twojej marki, a co? Hmm, no, nie. Zapraszamy Cię na spotkanie i na konsultację. Odwiedź NapoleonCat, wypróbuj nowości i do zobaczenia.